Kazimierz Szewczun.
Szanowni Państwo, ja ten projekt uchwały podpisałem. Powiem Państwu, nie wstydzę się tego. I gdybym jeszcze miał raz, to bym jeszcze raz podpisał. A teraz, panie przewodniczący, jeżeli chodzi o sesję, transmisja online jest obowiązkiem. Pan proszę doczytać o ustawie samorządowej. A pan teraz opowiada, że nagrana i później jest w internecie. Proszę to sprawdzić. Jest obowiązkiem samorządu transmisja online. Czyli gdzie jest nasze kłamstwo? Następna rzecz. My mamy robić radni konsultacje społeczne, a gdzie jest twórca uchwały? Co robi zarząd? Pan nam mówisz, wyzywasz nas od kłamców, że mamy robić konsultacje? Do tego jest zarząd, bo on stworzył taką uchwałę i on ją proceduje, a nie radni. Także jeszcze jedna rzecz. Pan sobie trochę za dużo pozwala, panie przewodniczący, z tym obrażaniem. Przewodniczący też się odwołuje. Pan sobie za dużo pozwala. Tu nie jest przedszkole, tu nie jest szkoła, nie są dzieci. Są dorosłe osoby. Także proszę o więcej szacunku w naszym kierunku. Widzę, że pan się rozkręcasz. Co to jest? Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze? Pan radny Piotr Stec.
Znaczy, skoro pan przewodniczący wywołał, to ja bym prosił, panie przewodniczący, żeby pan pokazał mi przepis, gdzie na radnym ciąży obowiązek transmisji sesji Rady Powiatu Sztumskiego. Bo ja być może nie znam takiego przepisu, więc prosiłbym o wskazanie takiego przepisu, czy też, że to na radnym ciąży obowiązek transmisji albo przeprowadzania konsultacji społecznych uchwały, którą złożył zarząd.
Za chwilę panu staroście przekażę głos. Naprawdę, kolego Kazimierzu Szewczun, te groźby proszę zostawić dla siebie, bo to już nie, to są groźby.